Witam Państwa serdecznie, Łukasz Kostyk, firma PROCAM Polska, jest ze mną Dawid Grześkowiak, firma IGP.
Dzień dobry Państwu.
Znajdujemy się w województwie kujawsko-pomorskim na plantacji jęczmienia ozimego MELIA. Dawid, w trzech słowach, jęczmień ozimy MELIA.
Jęczmień ozimy MELIA jest to odmiana zarejestrowana w 2019 roku w COBORU. Odmiana wcześniejsza, bardzo dobrze wykorzystująca wczesnowiosenne zasoby wodne. Odmiana, tak jak tutaj widzimy, troszeczkę wyższa. Pamiętajmy o dobrych regulatorach wzrostu. Odmiana charakteryzująca się bardzo dobrą zimotrwałością.
No właśnie, z tą zimotrwałością jest tam pewna taka niezrozumiałość.
Tak jest. Zgadza się.
Polskie COBORU pokazuje jedną wartość, w Estonii jest druga wartość.
Zdecydowanie. W Polsce COBORU przyznała tej odmianie ocenę 5,5, natomiast w Estonii w siedmiostopniowej skali ta odmiana uzyskała najwyższą notę, czyli 7,0. Odmiana bardzo, ale to bardzo dobrą zimotrwałością, jak na jęczmienie ozime.
Czyli możemy śmiało naszym klientom powiedzieć, że ta odmiana się zimy nie boi. Trzeba ją skracać, bo jak widzimy jest wysoka.
Zdecydowanie. Tak jest.
Powiedz jak plon tej odmiany, bo to jest to, co naszych klientów interesuje najbardziej.
Plon tej odmiany jest bardzo wysoki, a oczywiście na poziomie agrotechniki A1, jak i na poziomie agrotechniki A2. Warto zauważyć, że w 2020 roku COBORU po przedplonie zbożowym ta odmiana uzyskała najwyższy plon, jeśli chodzi o jęczmienie ozime. To jest naprawdę no, bardzo dobry wynik.
Czyli plon numer 1, a jak odporności?
Zgadza się. Odporności. Poza genem odporności na żółtą mozaikę jęczmienia, która jest, że tak powiem, w standardzie, również ta odmiana charakteryzuje się bardzo dobrą zdrowotnością. Rynchosporioza, mączniak prawdziwy, ramularia to są jakby grzyby, na które najlepiej ta odmiana sobie, najlepszą ma tolerancję.
Firma IGP zna się na jęczmieniach.
Zdecydowanie.
Wprowadziliście na polski rynek kilka dobrych odmian. Czy możesz z czystym sumieniem powiedzieć, że MELIA to jest najlepsza z nich?
Myślę, że jeśli chodzi o odmianę sześciorzędową, to bez wątpienia jest to odmiana czołowa z naszej hodowli.
Szanowni Państwo, podsumowując, jęczmień ozimy MELIA, wyjątkowa zimotrwałość, plon numer 1 stwierdzony w badaniach PDO i
I po trzecie zdrowotność. Wszystkie te aspekty jęczmień ozimy MELIA spełnia.
te cechy pozwalają nam sądzić, że jest to odmiana idealna na Państwa pola. Także serdecznie zapraszamy do zakupów. Od razu zaznaczę, że ilości są limitowane, także kto pierwszy, ten lepszy. Proponuję się jednak spieszyć. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Do widzenia.